Gulasz przygotowaliśmy przy pomocy wolnowara ccrock-pot. Kroimy wszystkie warzywa. Mięso doprawiamy solą i pieprzem. Rumienimy z dwóch stron na mocno rozgrzanej patelni. Wyjmujemy ceramiczną brytfannę, układamy w niej przysmażoną łopatkę, przykrywamy resztą składników i doprawiamy wedle uznania. Wstawiamy wszystko do wolnowara i przykrywamy. Włączamy urządzenie, wybierając niską temperaturę gotowania, nastawiamy czas na siedem godzin. Możemy też wybrać gotowanie w wysokiej temperaturze i ustawić czas na pięć godzin. Resztę ccrock-pot zrobi za nas. Jak widzimy, wszystko się pięknie udusiło. Za pomocą widelców rozdzielamy mięso i możemy podawać. I gotowe! Smacznego!